Jak masz na imię? A jeszcze tylko zapytam, bo gniecie mi to w głowie. O co się pokłóciliście? O wodę. A... <laughs> Nie myjesz się, czy kurwa o co chodzi? Ziomuś, użyj wody! Tego sera już trzeba chlebem zagryzać, kurwa, człowieku. Użyj wody. Jak to o wodę? O co chodzi?
Nie chciało mi się wody przynieść.
Na występ?
Tak.
Ty może ruchasz na stand-upie, a zobaczymy, kto porucha po stand-upie.